Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. Profesor Jan Wojtyła, była posłanka Maria Nowak czy były dyrektor katowickiego I P N-u Andrzej Drogoń. Nowy rząd oznacza nowego wojewodę śląskiego. Na giełdzie nazwisk te trzy pojawiają się najczęściej. Zmiana wojewody to jednak dopiero początek. Wraz z nowym wojewodą zmienią się zapewne szefowie podległych mu służb i instytucji. Maciej Poloczek.
Zmiana władzy w Warszawie oznacza zmiany w Katowicach. Największy urząd w województwie czeka na nowego gospodarza. Nowy wojewoda, zdaniem publicysty Jana Dziadula, będzie musiał być człowiekiem kompromisu.
Łagodzący to wszystko, co złagodzić można. Ja przypuszczam, że choć województwo nie jest w złym stanie, no to może dojść do napięć społecznych.
Na dziennikarskiej giełdzie krąży bardzo wiele nazwisk, mówi Przemysław Jedlecki z Gazety Wyborczej, ale wśród nich tylko kilka to poważne kandydatury.
Moim zdaniem należy się spodziewać powołania osoby, która po pierwsze ma dobre notowania w samym PiSie, a po drugie no, przegrała ostatnie wybory.
Wiele osób wskazuje na Andrzeja Drogonia, byłego dyrektora katowickiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, czy wieloletnią posłankę PiS Marię Nowak. Najpoważniejszym kandydatem jest profesor Jan Wojtyła, były rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Do tej pory wojewoda zgodnie z ustawą musiał mieć trzyletni staż pracy w kierowaniu zespołami ludzkimi. Prawo i Sprawiedliwość właśnie zmieniło przepisy i wystarczy, że przyszły wojewoda daje rękojmię należytego wykonywania obowiązków. To może oznaczać zmniejszenie znaczenia tego stanowiska, ocenia profesor prawa Czesław Martysz.
Skoro ten wymóg doświadczenia nie jest wymagany, może się po prostu w odbiorze społecznym wydawać, że może się ubiegać nieomalże każdy o to stanowisko.
To, że funkcję wojewody śląskiego przestanie pełnić Piotr Litwa, nominowany na to stanowisko przez rząd P O P S L, jest pewne, ale wraz ze zmianą wojewody mogą się także zmienić szefowie podległych mu instytucji.
W sumie jest to około czternastu różnych instytucji, służb, inspekcji i straży. I oczywiście wraz ze zmianą wojewody zmieniają się także szefowie, wiceszefowie tych służb, inspekcji i straży, ale będą to także agencje rządowe.
Do tego dochodzą spółki Skarbu Państwa. W sumie to ponad trzysta intratnych stanowisk do wzięcia w całym województwie. Maciej Poloczek, Aktualności.
Choć jeszcze nie ucichła afera związana z sosnowiecką spółdzielnią Sokolnia, być może szykuje się kolejna, tym razem w Zabrzu. To właśnie tam sprzedano wraz z lokatorami kilka budynków po dawnej fabryce lin i drutów Linodrut przy ulicy Armii Krajowej. Nowy właściciel już zażądał podwyżek. Te zdaniem lokatorów są skandaliczne. Paweł Matyja.
Ze strachu przed tym, że trafią na bruk, przyszli przed urząd miasta. O pomoc proszą urzędników. Ich mieszkania właśnie kupił prywatny przedsiębiorca. Lokatorów odwiedzili już tajemniczy mężczyźni z nowymi umowami.
Mój szwagier to jeszcze zainterweniował w sensie jak podpisać, no trzeba to wcześniej przeczytać i no nie można takiego czegoś. No ale jak się dowiedzieliśmy później, dużo osób podpisało, no ze strachu, po prostu ze strachu.
Tym sposobem zgodzili się na podwyżki czynszu nawet o sto procent, niektórzy z sześciuset do tysiąca dwustu złotych, plus zgoda na kolejne podwyżki dziesięć procent rocznie.
Twierdząc, że jeżeli nie odpowiadają nam warunki jego umowy, jaką nam przedstawił, to on owszem, zgodnie z prawem wypowie nam poprzednią umowę, poprzedni czynsz, ale postara się, żeby nas eksmitować i żebyśmy po prostu trafili na bruk.
Nowe umowy, jak przekonują mieszkańcy, są niezgodne z prawem. Jest tam szereg ich zdaniem skandalicznych zapisów.
Pan ma prawo wejść do mojego mieszkania, wywiercając zamki i wchodząc nawet pod moją nieobecność, zajmując co zostaje, co jest u mnie w lokalu, No bez te... mojej zgody.
Dodatkowo nowy właściciel, jak mówią lokatorzy, najlepszą opinią się nie cieszy. Ma już na koncie wykup mieszkań w wielu miastach województwa. Mimo wielu prób nie udało nam się z nim skontaktować.
Boimy się trochę o swoje życie, o życie rodzin, ponieważ przeczytaliśmy w internecie bardzo niemiłych rzeczy, dużo o tym panu.
Tragedia. Krótko mówiąc, tragedia. No bo jeżeli coś takiego se w umowie za, zaznaczył, że ma prawo, kiedy chce wejść do domu, no to to jest, według mnie to jest jedno wielkie bezprawie.
Mieszkania kupić chciało też miasto, ale oferta nie była zdaniem syndyka korzystna. Teraz urzędnicy niespecjalnie wiedzą, jak pomóc.
Trudno mówić na chwilę obecną. Na pewno miasto będzie starało się jakoś pomóc. W jednym z bloków mieszkała rodzina zastępcza. Tutaj została już podjęta inicjatywa wskazania innego lokalu dla tej rodziny, to jest jedenaście osób.
Pytanie, co z resztą? Nowy właściciel kupił sześć budynków. Nieoficjalnie mowa, że wkrótce będzie ich nawet kilkanaście. To zmartwienie dla co najmniej stu osób. Paweł Matyja, Aktualności.
To pierwsze takie operacje w Polsce. W Zabrzańskim Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka pacjentki cierpiące na endometriozę mogą liczyć na zabieg z wykorzystaniem noża plazmowego. Rewolucyjne narzędzie chirurgiczne pozwala na bezkrwawe, a co najważniejsze, wyjątkowo precyzyjne operacje ginekologiczne, po których pacjentki szybko wrócą do zdrowia. Jacek Skorek.
Zamiast skalpela taka świecąca końcówka. Tylko że to światełko to strumień plazmy, która tnie i jednocześnie zasklepia operowane tkanki.
Widzicie Państwo, jak pięknie odszedł jajnik. Proszę teraz koagulować.
To nowatorska w skali kraju metoda operacyjna z wykorzystaniem noża plazmowego.
Przechodzimy na tryb koagulacji.
To narzędzie, które jonizuje argon i które tworzy postać materii plazmy, która jest jednym z najbezpieczniejszych narzędzi w chirurgii, w chirurgii ginekologicznej, chirurgii ogólnej.
Coś zupełnie nowego, coś, co stwarza potężny obszar bezpieczeństwa dla pacjentów.
Plazmowy nóż jest bezpieczny i, jak mówią lekarze, niezbędny w ich pracy. W Zabrzu wykorzystywany będzie w leczeniu poważnych kobiecych schorzeń, endometriozy oraz w ginekologii onkologicznej.
Posługiwanie się plazmą powoduje to, że pacjentki goją się znakomicie. Bardzo szybko dochodzą do formy normalnej, do normalnego życia.
W Stanach Zjednoczonych to narzędzie stosowane jest w chirurgii od blisko piętnastu lat, a Zabrzańskie Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka dołączyło do nielicznej grupy europejskich ośrodków, które za pomocą plazmy ratować będą zdrowie pacjentów.
To jest, o ile wiem, pierwsza operacja z zastosowaniem noża plazmatycznego w laparoskopii. W laparoskopii jeszcze nikt tego nie zrobił. Pierwsze próby były dokonywane w różnych ośrodkach przy operacjach otwartych. My już ten sprzęt posiadamy, więc nie ma żadnego problemu, żeby go stosować na co dzień.
Sprzęt nie jest tani, ćwierć miliona złotych plus dwa i pół tysiąca za każdą jednorazową końcówkę noża. Narodowy Fundusz Zdrowia na razie nie refunduje operacji z jego użyciem, jednak jak podkreślają zabrzańscy lekarze, zdrowie pacjentek jest najważniejsze, a sama technologia cały czas się rozwija.
Ma być zaprezentowany nóż plazmowy, który będzie miał możliwość kształtowania plazmy, kształtowania formy płomienia plazmy z końcówki. Tym samym będzie go można, będzie plazmy można używać zarówno w operacjach kardiologicznych, naczyniowych, ortopedycznych. Z zapowiedzi producenta wynika, że będzie można nawet ciąć kości.
Co może być rewolucyjnym krokiem w chirurgii. Jacek Skorek, Aktualności.
Ewolucja demokracji na przestrzeni lat, poszukiwanie ustroju idealnego, Europa z problemem uchodźców. To tematy, które poruszono dziś w Zabrzu. W Teatrze Nowym rozpoczęła się dziewiętnasta Międzynarodowa Konferencja Naukowa Kultura Europy Środkowej.
To już minęło. Zastanawialiśmy się nad tym, czym jest demokracja, jak demokracja się kształtowała, jaka jest przyszłość demokracji, czyli jaka jest przyszłość również parlamentu w naszej części Europy i u nas.
Terror islamski to nie znaczy, że każdy muzułman jest terrorystą. Nie wolno. To jest ksenofobia. To jest tworzenie nowej nienawiści. Nie wolno nam się tak zachowywać. Trzeba być bardzo ostrożny. Nie narzucać na wszystkich muzułmanów ten grzech terroryzmu.
Tematem tegorocznej konferencji był system reprezentacji i parlamentaryzm w Europie Środkowej w rozwoju historycznym. Do Zabrza przyjechało wielu znanych naukowców, w szczególności ze świata nauk politycznych. Konferencja potrwa do jutra. Dyskusje odbywają się w Teatrze Nowym i Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Teraz w aktualnościach prosty sposób na niemarnowanie chleba. Na jednym z rybnickich osiedli pojawił się niebieski pojemnik na pieczywo. Dzięki temu nie ląduje ono w śmietniku z innymi odpadami. Nie wiadomo, kto jest pomysłodawcą i twórcą tej skrzynki, ale jest szansa, że w Rybniku takich skrzynek pojawi się więcej. Joanna Karwot.
Wielkością przypomina skrzynkę na listy, ale zastosowanie jest zupełnie inne.
Bardzo często i, i ludzie też korzystają z tego pojemnika, bo wrzucając również zauważam pieczywo w pojemniku.
Zamiast do śmietnika trafia tu, w ten sposób pieczywo się nie marnuje.
Pomysł jest genialny w swej prostocie. Pomysł nie wymaga dużych nakładów finansowych, a mając na uwadze to, ile żywności zmarnowanej, takie skrzynki się przydadzą. Zdecydowanie tak.
Nie wiadomo, kto jest twórcą, ale pomysł na tyle się spodobał, że miasto rozważa zamontowanie podobnych skrzynek w kilku miejscach.
Na pewno to jest bardzo dobry pomysł. Rodzi się tutaj jedno pytanie, kto będzie monitorował zawartość tych skrzynek i ewentualne jakieś takie zagrożenie związane z tym, że ten chleb będzie tam za długo i co się potem z nim stanie.
Ja wszystko zjadam do końca, do ostatniej kromeczki.
Ale niektórzy mają z tym problem. Z danych Banku Żywności wynika, że w Polsce marnuje się dziewięć milionów ton jedzenia.
Mówią, bierzcie te dary, a nie mówcie, od kogo to macie. I to są różne warzywa.
Grażyna Mnich od siedemnastu lat prowadzi towarzystwo charytatywne. Korzysta z Banku Żywności, ale część produktów otrzymuje ze sklepów i hurtowni. Te jednak niechętnie się do tego przyznają.
Jest to towar na granicy przydatności do spożycia dwa czy trzy dni przed upływem terminu ważności. Naprawdę szkoda, że wiele sklepów, takich tych wielkopowierzchniowych, tych supermarketów, nie może oficjalnie przekazywać tej żywności.
Dodaje, że po zjedzeniu tych produktów jeszcze nikomu nic się nie stało. Zdaniem piekarza Henryka Pierchały w Polsce darowizna zwyczajnie się nie opłaca. Czerstwy chleb woli sprzedać za złotówkę niż dać za darmo.
Wystawiając komuś fakturkę, to też trzeba odprowadzić ten V A T, ale firmy, które są na podatku liniowym, tej darowizny sobie nie mogą odliczyć, a muszą jeszcze odprowadzić od tego V A T.
Dlatego tony żywności trafiają do utylizacji, a spokojnie wystarczyłoby, żeby nakarmić sześć milionów osób. Joanna Karwot, Aktualności.
Jabłko zamiast papierosa to kampania prowadzona przez uczniów Zespołu Szkół Specjalnych numer dwa w Sosnowcu. Światowy Dzień Rzucania Palenia Tytoniu to dobra okazja na finał akcji informacyjnej, która ma przypominać o problemie biernego palenia, zwłaszcza wśród dzieci.
Mamy nadzieję, że to świadomość tego, że, że palenie papierosów nie tylko bezpośrednio, ale ta akcja miała również to przybliżyć pośrednio, przebywanie przy kimś no, powoduje choroby różnego rodzaju i lepiej jest, tak jak tutaj jest w tej akcji, zjeść jabłko.
Na pewno uczy ich zmiany myślenia, takiego pozytywnego myślenia o tym, jak należy żyć, jak należy się odżywiać, Jakich używek nie należy stosować. I to jest nasze główne działanie, aby o tym wszystkim, co szkodliwe, mówić naszym uczniom.
W ostatnich dziesięciu latach notujemy według Głównego Urzędu Statystycznego spadek o około dziesięć do jedenastu procent, czyli z czterdziestu procent w przypadku mężczyzn do około trzydziestu procent, co i tak jest bardzo dużą ilością, bo to oznacza, że co trzeci mężczyzna sięga po papierosa. W przypadku kobiet ten odsetek jest mniejszy. dziesięć procent kobiet dziesięć lat temu było, wskazywało, że pali, aktualnie sześć procent, czyli też spadek.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Za chwilę Michał Cader i wiadomości sportowe. Ja już życzę spokojnej nocy. Do zobaczenia.